Cześć i witajcie w trzecim odcinku z naszej nowej gierki. <laughs> Naszym celem jest, jak w poprzednim odcinku, musimy wybrać sobie cel, gdzie poprowadzi nas wiatr, więc weźmiemy pierwszy, pierwszy, który jest najbliżej. Tam jest skrytobójstwo, więc możemy lecieć. Dobra. Podążaj za przewodnikiem wiatrem, aby dotrzeć do śledzonego celu, przesuń. Aha. Mogę sobie chować miecz albo grać na flecie? A, dobra. A tutaj co mamy? Wiatr. Czyli musimy podążać tam, tak? No jak? Lecimy. Co tam? A na dole co mamy? Dobra. dwieście sześćdziesiąt metrów. Gdzieś tutaj to jest. A, terytorium Mongołów. Dobra, czyli musimy po cichu to zagrać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A nie idzie ich jakoś oznaczyć czy coś? Ci co nawalają tak. Dobra, tu nic nie ma. A na górze? Może po dachach wejdziemy? Dobra, tam jest dwóch. Trzech. O, idą, idą, idą. Okej, oni idą. Dobra, idzie go po cichu zabić. Ale że to zwalił. Kaj mnie wali. Obrona. Przełamać atak. O, nic nie było widać. Dobra, teraz zobaczyć, czy wszyscy żyją. O, zapasy idzie zbierać. Czyli mogę teraz zbierać z nich. Skrócimy jego męki. Hmm. Kaj się czołga.
Ale to tylko co, gruby miał przy sobie? W sumie najwięcej z nich potrzebuje zapasów. Jakby nie było. Mogę go zabić po cichu. Jeszcze nie mam skrytobójstwa, także. Także nie mogę. Co tu mamy? Aha, czyli mogę się tu wczołgać ogólnie mogłem.
Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Halo, tu nikogo nie ma.
Хаана?
Odejdź.
Тэр биш вэ?
Zabij lub obserwuj, aby poznać nowe potężne postawy do wykorzystania w walce.
Хэзээний явжжээ.
O chłopie, a tu mogę dać. Mamy, dobra, sprzęty. Zebrane te rzeczy. Akcesoria. Słaby ten miecz. Zobacz ulepszenia. sto pięćdziesiąt zapasów, dziesięć żelaza. Dobra. Zebrane przez ciebie zasoby są przechowywane w twojej saksie. A, dziennik, dobra. Kodeks wojownika. Opcje pancerza. Puste miejsce, hełm. Dobra, czyli jeszcze nie mamy. I koń, dobra. Kontynuujemy sobie. Nie! Nie! Kurde, myślałem, że się zabiję. Dobra, wal, śmiało. Nie, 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 nie. Ani się waż. Nie, nie, nie. Pierwsze muszę tego rozwalić. Dobra. Postawa wody zostanie odblokowana po zabiciu lub obserwacji następującej liczby przywódców. To co, główny był? Potem se mogę zebrać. Wal, masz szansę. No, prawie mnie zabiłeś, ale już po szansie. Miałeś swoje pięć sekund. Dobra. Nadujemy sobie życie do końca. osiem żelaza. No to jeszcze dwa potrzebujemy. Dwa i będziemy mogli sobie miecz ulepszyć. Dobra. Jakie to zadanie?
A tu co, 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 co to było? A, przeczołgaj się, dobra. <clears throat> A na mapie się już to odkryła coś? Tak. Ale widzieliście, ile tego jest na tej mapie? Masakracja. Co tam się drzesz?
To Yuna.
Dobra, kaj musimy lecieć. Prowadź mnie. Dobrze, lecimy. Tu też Mongołowie są.
Jin, znalazłeś mnie.
No raczej. Porozmawiajmy sobie.
Dobrze sobie poradziłaś.
Powinnam go była usłyszeć. Dałam się podejść. Ci ludzie widzieli, jak Mongołowie prowadzą więźniów w górę rzeki. Był z nimi kowal.
Twój brat?
Chyba tak. Zabierali go do obozu w pobliżu przesmyku Kaneda.
Znam to miejsce.
Kodeks wojownika.
Znalazłeś samurajów do pomocy w ratunku?
Jeszcze nie. Wciąż poszukuję.
Na pewno szybko kogoś znajdziesz.
No dobra, daj mi się rozejrzeć tutaj, a nie. Tu już mnie gonisz na misję.
Taka ci pomoże, gdy go uratujemy. To niesamowite, że wkrótce go zobaczę.
To szczęście, że cię ma.
Mógłby się nie zgodzić.
Heh. Od tego ma się rodzeństwo.
Dobra, tu nic nie ma. A jednak mogliśmy lecieć.
A co z tobą? Masz braci albo siostry?
Pan Shimura to moja jedyna rodzina.
Co zrobisz, gdy go uwolnimy?
Dobra.
Odetchnę, bo wtedy będzie dla wyspy nadzieja.
Naprawdę w to wierzysz?
Tam musimy lecieć.
Widziałem, jak wychodzi cało z beznadziejnych sytuacji. A jak już uwolnisz brata? Co wtedy?
Szczerze, nie miałam czasu się zastanowić.
Oj, zapasy, zapasy. Tu też leżą sobie tak o, na drodze. Znaczy na drodze, przy drodze. Bierzemy.
Nieźle jeździsz. Jak twoje rany?
Goją się. Twoje bandaże zdały egzamin.
Nie zdradzasz zbytnio emocji, co?
Hm. Chyba masz rację.
A po co?
Wuj nauczył mnie, że samuraj panuje nad emocjami, tak samo jak nad koniem i mieczem.
To musi być ciężkie życie.
Ty.
Nie powinno być łatwe.
Ale że kto przeskoczył. Dobra, czyli musimy ogólnie lecieć. Aha, co to było? Bambus. Cztery sztuki. Tam też jest. Też sobie go weźmiemy. Drewno. Cisowe. sto siedemdziesiąt metrów.
W pobliżu jest miejsce, z którego widać rzekę.
Stamtąd wypatrzymy obóz wroga.
Dobra, jesteśmy już
Oto i obóz.
przy punkcie.
Ciężko będzie tam wejść.
Kaj.
Mongołowie wznieśli go w kilka dni. Na pewno da się tam dostać. Zobaczmy.
No ale gdzie jest ten obóz, chłopie? Chłopie złoty. A, tam, dobra. Przyjrzyj się.
Musimy dotrzeć do Taki, nie narażając go.
Znajdziemy bezpieczną drogę. Możemy wejść po skałach tędy.
Strażnicy raczej usłyszą, jeśli je poruszymy.
Umocnienia z tyłu są potężne. Przedni mur jest wciąż w budowie.
Może da się wejść.
Sprawdźmy to.
Poszukamy dziury w ścianie. Wślizgniemy się.
I zaatakujemy Mongołów znienacka.
Jeśli coś pójdzie nie tak, zabiją więźniów. Są do tego zdolni. Musimy działać w ukryciu.
Jak złodzieje.
No i co z tego?
Przed samurajami tą wyspą władali przestępcy.
Kodeks mi zabrania.
Zmieniliśmy to, zapanował tu ład i powszechna sprawiedliwość. Kodeks honorowy mówi nam, jak żyć, a czasem też, jak umierać.
O, a jak, byczku?
Wojownicy jak mój ojciec chcieli zapewnić nam bezpieczny dom.
Również tego chcę. Ale musimy stawić opór.
Tutaj nauczę się chyba skrytobójstwa.
Obiecałem wujowi, że nie złamię kodeksu.
To go nagnij. Ocal moją rodzinę. I to, co zostało z twojej.
Nikt się nie dowie, byczku.
Podejdźmy bliżej i rozejrzyjmy się.
Chyba przemyśli to.
Poczekajmy, aż się ściemni.
Chodźmy.
Dobra. Nie chodźmy, tylko lecimy tam.
Taka wiele przeszedł. Nawet przed inwazją.
Ale byłaś przy nim.
Ktoś musiał. Nie cierpiał, kiedy kradłam, ale inaczej umarlibyśmy z głodu.
Nikogo nie ma? Nie ma.
Nie miałam wyboru.
Ja też nie wybrałem życia samuraja. Ale teraz muszę działać niezgodnie z instynktem. Kodeksem.
Drewno.
Lepsze to niż śmierć z ręki Mongołów. Musimy stawić opór.
O.
Nieważne jak.
Ile tego drewna w ogóle tu jest? Dobra. I to by było na tyle. Ale zapasy mamy.
Tędy.
Dobra. Możemy wbijać. Co mnie nauczy teraz, jak po cichu zabijać? Ja, ja, bo to było na tym. Jak Grzech najeżdżał na tą misję. To było pokazane.
Jeśli nas zobaczą, zabiją więźniów.
Więc lepiej bądźmy cicho. I poderżnijmy im gardła.
Daj mnie to, ja to zrobię. Dobra. Zapasy zajebiemy. E, zarąbiemy, znaczy.
Nie masz wyjścia.
Dokonaj skrytobójstwa. Raz to wystarczy? No tak. Szkoda, że nie idzie ich podświetlać, gdzie są. No ale co to miało być? Tak to jest, jak nigdy się tego nie robiło. Musiał go dźgać i dźgać. No i chyba zemdlał z wrażenia.
Co myślisz, Jinie?
Niedźwiedź kuleje. Zraniłeś go strzałą.
Ranne zwierzę jest najgroźniejsze. Zachowaj czujność.
Tak, wuju.
Idź jego tropem.
Idę.
Od kiedy żyją tu niedźwiedzie?
Nie żyją, ale część uciekła przed walkami w Yarikawie.
To przez buntowników.
No ale Grzech nacisnął i...
Powinniśmy nakarmić nimi to zwierzę.
Nie jesteśmy barbarzyńcami.
Dobra, idziemy. Tu jest, tu szedł. Ty, łuk on tu ma. Dobra. Tu są ślady, ślady. Coś na dupie po oczach. Jakaś jasność. Aha, i on takie koło zrobił. Jakby wiedział, to bym skrócił se to.
Tu się zatoczył. Umiera?
Nie, ale jesteśmy blisko.
No ale co się trzymasz? Ty ślizgać się idzie. Obejrz.
Bądź gotów, Jinie.
Ja jestem gotowy.
Tak, wuju. Jeżeli żyje, będę mógł strzelić?
Dowiedź, że panujesz nad emocjami, a wtedy zobaczymy.
Zobaczymy. Hop.
Mamy go!
Ostrożnie, może jeszcze dychać. Ta strzała nie powinna go zabić.
Spójrz, wuju. Ma ranę na boku. Nie od strzały.
Coś innego go zabiło.
To zabójca! Z Yarikawy!
Zdrajco! Chciałeś dźgnąć Jito w plecy?
Panie Sakai! Opanuj się. Ten tutaj to przestępca.
To przestępca.
My mamy honor.
Próbował cię zabić. I zapłaci za te zbrodnie życiem.
Spójrz mu w oczy i pokaż, że samuraj nie działa w strachu ani gniewie. Odbierz mu życie. Z honorem.
Tam chyba ręka leży na dole. Znaczy ręka, dłoń. Po prostu.
Kiedy walczymy, stajemy naprzeciw wroga.
Nie boimy się.
A kiedy odbieramy życie, patrzymy mu w oczy z odwagą i szacunkiem.
Patrzymy prosto w oczy. No. Też byłem kiedyś samurajem.
To czynimy z samurajami.
Żartuję. <laughs>
Tylko tchórze atakują z ukrycia.
No ale jak trzeba, to trzeba chyba, nie? No zresztą nie dowie się. Jestem inny samuraj. Chłop se z nim drzemkę zrobił krótką. Przypomniał sobie, co jest pięć. No i tyle.
Jin. Co jest?
Tylko nie ryknij, proszę.
Znajdźmy Takę. Nie mogą nas zobaczyć.
Użyj wszystkich zmysłów. Myśl i działaj jak złodziej.
Dobra. Skupione słyszenie. Wciśnij, aby użyć skupionego słyszenia, co pomoże poznać pozycję bliskich wrogów, aby... Dobra. No i o to chodziło.
Czyli tego mogę po cichu sobie dziabnąć. Gdzie jest reszta? Nie ma. Dobra, ty też nie żyjesz. Tak to mogę zabijać cały czas. Ani się to mi nie nudzi. Dobra, wchodzimy sobie na górę. Dobra, tu jest tak. Jeden. Dobra, on tamten poszedł sobie. Jeszcze jeden nam został. Siedzi sobie. A, tu jest, dobra. Ale by były ja, jakby odkrył, co się dzieje. Ale niestety nie zdąży. Przy okazji mamy tu zapasy. O! Jakaś skrzynka. Musimy sobie to przeszukać. Całe. Ale tam jeszcze jeden jest. No to za chwilę się nim w sumie zajmiemy. Nie, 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 nie! Chłopie, co ty robisz? Dobra. Aż mu tarcza z wrażenia spadła. A żeśmy mu przerąbali.
Juno, czy to...
Nie. Nie taka.
A, dobrze.
Dobra, teraz mnie interesuje tak. Czy mogę sobie ulepszyć ten miecz, jeśli mam żelazo? Ale z zapasu nie mam, dobra. Potrzebujemy sto, znaczy dwadzieścia trzy zapasy. Otworzymy go, niech idzie się. Halo? Aha, on nie żyje. Byliśmy tu, byliśmy tu. Została nam góra. Jest tu ktoś? Nie ma. Dobra, jest jednak. Zapasy. Obejdziemy sobie to dookoła. A, dobra, że drzwi wybrał. Przy okazji zapasy zbierzemy. Wszystko zbierzemy, co jest nam potrzebne. No i mamy, dobra. Teraz możemy sobie ulepszyć. Wyskoczyło nam ulepszenie. Aha, nie, nie to. To.
No i co? A, zbroj mistrza. Czyli sobie nie ulepszymy. Na razie. Musimy czekać. Kajso. Dobra, tu jest jeden.
Tam, więzień.
Taka?
Zobaczmy. Nie, to nie tak.
Ale tworzymy go. Nie będziemy tacy.
Jak się tu dostaliście?
Musimy iść. Porozmawiamy później.
Chodźcie.
Podążaj za nami.
Przy rzece będziemy bezpieczni.
Dobra. Przy okazji sobie zbierzemy te rzeczy.
Jesteś z kapeluszami?
Już nie. Porzuciłem ich, kiedy zaczęła kończyć się żywność.
Pojmano pana Shimurę.
A co potrzebujemy na przykład do ulepszenia tego? Też żelazo, dobra.
Przydałaby mi się pomoc w ratowaniu go. Szukasz pracy?
Nie. Ale nie wiem, jak inne słomiane kapelusze. Polowali ostatnio na Mongołów w prefekturze Tsutsu.
Jin!
A, tam musimy iść. <laughs> Haha. Ja idę w ogóle.
Jesteś z kapeluszami?
Już nie. Porzuciłem ich, kiedy zaczęła kończyć się żywność.
Pojmano pana Shimurę.
Kwiatek.
Przydałaby mi się pomoc w ratowaniu go. Szukasz pracy?
Nie. Ale nie wiem, jak inne słomiane kapelusze. Polowali ostatnio na Mongołów w prefekturze Tsutsu na wybrzeżach przy łąkach Kisi.
Tędy.
A co tam kisi? Chyba ogóra.
Szukamy mojego brata. To kowal, nazywa się Taka.
Nie znam go, ale transportują tędy sporo więźniów.
A one taka ty, a one taka ta. Już?
Mówiłeś, że przenoszą niewolników. Dokąd?
Mówili o zatoce Azamo. W ostatniej grupie był kowal. Młody z brodą. Chyba z Jarikawy.
To mój brat!
Obyś miał rację.
Obyście znaleźli tego kowala.
Znajdziemy, bo nam potrzebny jest.
Taka żyje i jest w Azamo.
Miasto jest otoczone murem. Wejście tam bez planu tylko zagrozi jego życiu.
Znam kogoś, kto pomoże nam tam wejść.
Znajdź go. Ocalimy Takę, a potem zajmiemy się moim wujem.
Tak jest, sir.
Jin. Taka wykuje dla ciebie dowolne narzędzie, gdy tylko będzie wolny. Ale potem odpływamy z wyspy.
Nawet konie piją.
Widziałaś, do czego Mongołowie są zdolni. Pan Shimura może ich zatrzymać. Zostań. Pomóż nam odzyskać dom.
Dom jest tam, gdzie Taka i ja.
Dobra, czyli my musimy ratować jego brata, a czy od niej brata.
Mam przyjaciela w prefekturze Azamo, przy granicy z Tsutsu.
A ona nie chce nam pomóc.
Tam się spotkamy.
Co zabawa.
Wiem, że nie było łatwo zerwać z kodeksem.
Zrobiłem, co musiałem.
Dziękuję.
Zamek Kaneda.
Panie Shimura, zasługujesz na lepszy los. Każ ludziom przestać stawiać opór, a wtedy będziesz wolny.
Nie marnuj mojego czasu. Zabij mnie.
Mm, myślisz, że wszystko już straciłeś, ale twój bratanek wciąż żyje.
Jin.
Moi ludzie pilnują dróg. Zbudowali obozy przy miastach. Widzą wszystko. W końcu go znajdą.
Pan Sakai będzie walczył do końca. Tak jak ja.
Kochasz go. Tak jak swoich poddanych. Jesteś im ojcem.
Nie, synem.
Chcesz porzucić swoje dzieci.
Głupie pytania.
Nie oddam ci ich w niewolę.
No. Chyba zrozumiał. A my co? Zdobyliśmy to sobie trofeum bez odwrotu. Punkt techniki. A ja aż dwa. O! Udało ci się zdobyć punkt techniki. Wykorzystaj go, aby znać, poznać nowe techniki, które pomogą ci w walce z Mongołami. Mityczne. Opanuj legendarne sztuki walki. Uniki. Parowanie. Dobra. Jeden damy se tu. A drugi damy se tu. Aha, a tu co mamy? Nieustępliwe parowanie miecza. Dobra. Jeden tu, jeden tu. Żeby było porówno. I tu mamy kółko, kółko, aby się przetoczyć. A tu mamy L jeden, kwadrat lub trójkąt, aby wykonać kontratak. Kolekcje. Zbieraj artefakty, aby dowiedzieć się więcej o Mongołach. Sprzęt dopiero jak poznamy tego będziemy mogli.
O, tu mamy jakąś opaskę białą. A teraz aktualnie będziemy sobie kończyć. Koń niech sobie pije, odpoczywa. A my będziemy się powoli żegnać. I zobaczymy się w trzecim odcinku. Także pamiętajcie o subiku, łapce. No i to tyle. Na razie.